Strzelnica, kościół chyba i coś jeszcze. Kontener. W sumie to wiecie, zrobiłbym sobie jakąś na razie spokojną serię. Można byłoby... O kurwa! Aż mi kurwa w uchu piszczy lewym. Mamy 300 subów, panowie i panie. 300 Spartan, kurwa. Yeah, motherfucker! Ah. Mamy 300 subów. Aż się z tej okazji napiję, kurwa, Monstera. Owacja na stojąco. Mamy 300 subów, kurwa. <laughs> Ej, wiecie, jak ja się niezmiernie cieszę, kurwa? Wiem, że to jest mało, ale wiecie, małymi kroczkami do przodu lecimy. Na 360 subów robię specjal, jak coś. Bo miałem kiedyś taką nazwę, ERROR 360 i chciałem uhonorować sam siebie, że tak to ujmę. Niezmiernie mi jest miło i dziękuję. Dziękuję wam za to, że wspieracie mnie subskrypcjami, dobrym słowem. No i ogólnie się cieszę, kurwa, że mam taką widownię. Małą, ale zajebistą. No, nie wiem, co powiedzieć, w szoku jestem. Wiem, że to pewnie nic takiego, nie? No ale jest to zawsze jakieś osiągnięcie.
Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie w takim dosyć nietypowym odcinku, ponieważ chciałem wam podziękować za to, że udało nam się wbić 300 subskrypcji. Tak, nie przesłyszeliście się. 300 subskrypcji nam się udało wbić. Dokładnie nie pamiętam kiedy, ale jak to teraz nagrywam, to kilka dni wcześniej. No i nie miałem czasu też, żeby kurwa nagrać taki, wiecie, podziękowanie czy coś takiego. W każdym bądź razie widzieliście już przed chwilą urywek z live'a, gdzie wam w sumie dziękowałem, także teraz chciałbym dopowiedzieć kilka rzeczy, mianowicie miał być specjal na 300 subskrypcji, jednakże jednogłośną decyzją sędziów, czyli mnie, przeniosłem specjal na 300 subskrypcji na 360 subskrypcji, ponieważ robić dwa specjale i to w takim krótkim odstępie, no to trochę dosyć dziwne. Jednakże przeniosę go po prostu na 360 subskrypcji, żeby uhonorować swoją pierwotną nazwę tego kanału, czyli ERROR 360. No, mam nadzieję, że nie jesteście jakoś zawiedzieni czy coś. Lecimy po 360. Nigdy nie sądziłem, że ten kanał się w sumie tak rozrośnie, no bo 300 subów to, wiecie, to jest jak 300 Spartan. To już nie jest, kurwa, nie wiem, 100 subów albo 50 subów, albo no już nawet 200 subów to już jest, kurwa, dużo, nie? Wiecie, o co chodzi. A 300 to już jest, wiecie, kolejna seta więcej.
Już mamy 3 sety na kanale. Także po prostu cieszę się z tego i jestem naprawdę bardzo zadowolony, dumny i w sumie dzięki temu, że wy mnie oglądacie, no to mogę właśnie kurwa tworzyć takie jakieś zjebane filmy, czy też po prostu nagrywać trochę poważniejsze filmiki typu jakiś z gier albo jakieś recenzje chuj wie czego. Chciałem wam podziękować właśnie za to, że udało nam się wbić 300 subskrypcji. Wiem, powtarzam się, dlatego teraz, no niestety jeszcze nie mam 18 lat, więc teraźniejszy toast wzniosę używając do tego Monstera. Chciałbym kurwa szampana, ale w sumie w Niemczech można kurwa pić szampana. Czy tam ogólnie alkohol do 11% w wieku 16 lat. Podkreślam. Nie wiem, jakoś mi tak Rudy kurwa dał informację. Nie wiem, na ile to jest prawdy, możecie pisać w komentarzu. W każdym bądź razie wzniosę toast Monsterem. Kurwa macie, żeby nie było, że oszukuję. Jest Monster. I wzniosę teraz toast za 300 subskrypcji. Kurwa, oblałem się. Ja pierdolę, klasyczny ja. Oczywiście teraz też specjalnie dla was wezmę bucha. Oczywiście to jest zerówka, żeby nie było. Także lecimy. O kurwa. O kurwa. Ja pierdolę. To niezły bober, kurwa. Ja pierdolę, poczekaj ta. Dobra, także kurwa wzniosę znowu toast. Grzała się już raczej nasączyła. Zalałem kurwa, żeby nie było. No bo wcześniej zapomniałem, no. No, w każdym bądź razie to jest zerówka jakby co. Żeby nie było, że kurwa promuję tutaj jakieś jaranie czy coś w tym stylu. W każdym bądź razie... O, co mi się żygać zachciało. Dobra, w każdym bądź razie wezmę bucha kurwa dla was, żeby uczcić ten dzień kurwa, w którym wbiłem 300 subskrypcji. Gdzieś tutaj wam się ten dzień kurwa wbije, wyświetli, bo nie pamiętam już teraz z głowy, kiedy to dokładniej było. Wezmę bucha i wzniosę kolejny toast, trzeci, ponieważ mamy 300 subskrypcji, więc wniosę trzeci toast, czyli kurwa owację na stojąco. No i tutaj wstaję specjalnie dla was, żeby wznieść toast, jakim jest owacja na stojąco. Nie widać mnie, ale dobra. W każdym bądź razie dziękuję wam jeszcze raz bardzo serdecznie, z całego serduszka za 300 subskrypcji. Lecimy po kurwa 400, 500, kurwa nawet i po 1000, nawet i po 300 kurwa tysięcy. Lecimy po milion, po kurwa 2 miliony, po 8 milionów, po 800 kurwa miliardów, których w sumie nie zdobędę, bo nikt nie zdobędzie, bo jest na świecie jakieś około Chyba już 8 miliardów ludzi, nie? Dziękuję wam za to, że ten kanał się jakoś rozwija i mogę dalej coś tutaj tworzyć w ogóle. To tyle ode mnie. Jeżeli wam się filmik spodobał, możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowych filmików, nie tylko właśnie takich vlogowych. Nagrywam też gry, tutaj gdzieś się wam wyświetli, a jak nie, to tam po drugiej stronie. Możecie też zostawić lajka, jeżeli wam się wideo spodobało. Możecie też wbić na mojego Instagrama, jeśli chcecie, macie linki w opisie. I co? Ja się z wami żegnam. Widzimy się w specjalu na 360 subskrypcji. No i siema.